No i tak, ostatecznie okazało się, że wyszły ponad trzy porcje, bo ja mam dość sporą porcję. Tutaj jeszcze na patelni trochę zostało, prawie że jedna cała porcja. Emma ma, ma tutaj praktycznie całą swoją porcję wielką. Dorota ma całą porcję swoją wielką. No więc jedzenia wyszło mega dużo. Wyszło naprawdę bardzo smaczne. Siema, siema. Dawno nie nagrywaliśmy żadnego filmiku z kuchni. Dzisiaj robimy kolejne tajskie danie. To jest takie, nie jest może takie typowo czyste tajskie danie. Będzie to trochę pomieszane danie. Kurczak, pierś z kurczaka, którą mamy już tu obraną. O, trochę wody w niej jest, więc odlejemy szybciutko. Do tego będzie papryka, nawet papryka w ogóle to jest chyba jedno z najpopularniejszych warzyw w Tajlandii. I ogólnie tutaj mamy pokrojone trzy co najmniej rodzaje papryki. Jest to normalna polska, taka znana w Polsce najbardziej papryka, normalna, zwykła, czerwona. To jest słodka papryka, słodka papryka, czerwona, żółta i zielona. Normalne, takie polskie. Dodatkowo do tego są takie podłużne, takie podłużne, dosyć grube papryki. To one też tutaj są pokrojone. I dodatkowo jest jeszcze takie normalne chili, zwykła taka tajska chili papryka. I do tego jest jeszcze tutaj czosnek, który tutaj widać. I chyba to tyle. Także trzy rodzaje papryki, czosnek. A, na dole jest chyba, a tu jest jeszcze taka fasola. Fasola chińska to się chyba nazywa. Chińska fasola i nawet jest jeszcze szczypiorek. Także jest tutaj trochę takich różnych warzyw. Także mówię, to jest takie... A, jeszcze cebula przede wszystkim. Cebula posiekana takie... Mm, co to jest? <laughs> Jak to się nazywa?
Kwadraty to są, no bo to nie są piórka, ani ten, ani to, co zawsze się kroi w Polsce.
No.
Po prostu no tak grubo pokrojona cebula.
No, dobra. Także to też jest bardzo ważne. Tu jest taki błąd o tyle tylko popełniony, że to wszystko jest tutaj zmiksowane, a mogłoby być tak, że, a nawet powinno być tak, że czosnek z chili powinien być oddzielony i dodany wcześniej troszeczkę niż te papryki, które tutaj są. Później powinna być podana cebula i dopiero na końcu słodkie papryki. Tutaj mamy to wszystko zmiksowane, jest to trochę niepoprawnie, ale z racji, że nie jesteśmy w restauracji, z racji, że gotujemy tylko dla siebie i z racji, że jest to i tak pyszne, to nie będziemy tutaj wydziwiać i kombinować i przesadzać, bo co innego jakbyśmy gotowali dla prezydenta, na przykład dla pana Nawrockiego, fajnego prezydenta polskiego, <laughs> to byśmy zrobili to tak jak trzeba, a z racji tego, że gotujemy dla siebie, to może być lekko to pozmieniane. Był komar, ale gdzieś uciekł. Dobra, w każdym razie, co teraz chciałem wam pokazać? Co będziemy potrzebowali? Będziemy na pewno potrzebowali jeszcze taką paprykę. To jest taka, zaraz wam pokażę, jaka to jest papryka. To jest, muszę ją otworzyć. Może takim otwieraczem jakoś sobie ją tu podważę.
O, pięknie. To jest taka puszka bardzo popularnej w Tajlandii papryki. To jest papryka taka z olejem. Tutaj jest sporo składników, bo tutaj są chili, olej palmowy, czosnek, szalotka, cukier, fish sauce, orzechy. Także jest tutaj, jeszcze zastanawiam się, o tutaj właśnie chyba nie ma, w tej chyba nie ma um, tych krewetek, ale tutaj nie ma krewetek, w tej drugiej są krewetki, ok, tutaj nie ma pasty z krewetek. No i ta pasta będzie tu potrzebna. Zaraz zobaczycie, jak całe danie będzie wyglądać. Mm. Dobra, mamy praktycznie wszystko przygotowane. O, potrzebne będzie na pewno jeszcze fish sauce, bardzo popularne. To jest w ogóle no, podstawowy składnik w ogóle każdego tajskiego dania, fish sauce. E, mega danie. No i tak, no kurczak przede wszystkim to też jest dziewięćdziesiąt procent dań na piersi z kurczaka. Także mamy, tutaj mamy, dziękujemy bardzo za prezent prosto z Polski, yerbę. Dostaliśmy na urodziny czterdzieste takie piękne, między innymi takie piękne, e,
To się jakoś nazywa, ale nie pamiętam jeszcze tej nazwy.
właśnie,
<laughs> To nie są kubki.
no taki z taką super e, rurką do picia, żeby nie zassać tutaj tych fusów, fusów herbaty po prostu, która tutaj w środku jest.
<laughs>
Można to nazwać herbatą? Chyba tak.
No, chyba tak.
No i pijemy yerbę. O, może tutaj to jest yerba?
Tak.
O, taką yerbę, prosto z Polski. Piękna, przywieziona. Dobra, tu mamy yerbę. Tu mamy taki tasak tajski jeszcze, jakbyście, jakbyście widzieli, zastanawiali się, czym najlepiej posiekać e, paprykę albo czosnek, to najlepiej tym, a ja ostatnio właśnie na przykład czosnku już w ogóle nie siekam, tylko go zgniatam i wystarcza. Jest szybciej, łatwiej, prościej i też jest ok. Co dalej? Jedna z najważniejszych też tutaj rzeczy w Tajlandii, Iron Wok. E, taka sobie patelnia, która ma tutaj piękną patynę zrobioną przeze mnie. Wypaliłem ją dwa dni temu. To jest nowy wok kupiony, świeżutki. Jedno danie tylko na nim było ugotowane. Właśnie to wczoraj i zostały nam składniki jeszcze na dzisiaj, dlatego go dorobimy, to danie do końca, zjemy. Bardzo taka, no można powiedzieć, cienka blacha. Nie, nie wiem, no iron to jest żelazo? Czekaj, co to jest? Iron, co to jest?
No tak.
No.
Iron to jest żelazko, no to iron to jest chyba takie żelazne.
No taka, no blacha taka, no takie, takie coś.
Chyba się zdaje.
Do tego, no nie, nie aluminium.
Ale nie aluminium w każdym razie.
Do... Aj, tu sobie zdzieram patynę, jak sobie tak stukam mocno. Aj, będę musiał znowu go ten, zrobić świeżą patynę, ale to nic. W każdym razie mm, wypalałem go.
Może powiedz jeszcze, z czego się robi tą patynę.
No właśnie, najpierw w ogóle to on był taki piękny, ładny, mm, pokryty takim czymś, taką, taką, taką pierwszą powłoką i to trzeba było wypalić, bo to się normalnie dymiło jak, jak z jakiejś, nie wiem, jakby się coś paliło takiego, przypalił się olej powiedzmy, czy nie wiem co, więc to najpierw trzeba było bardzo coś niezdrowego stąd wypalić, żeby była taka goła, czysta blacha, czy to jest, co to jest?
Nie stukaj, to strasznie głośno.
E, no, sorry. E, no i później trzeba było zrobić taką powłokę, czyli trzeba było to wypalić. Czekaj, co to trzeba było zrobić? E, zapomniałem, jak to się też fachowo chyba nazywa. W każdym razie trzeba było to bardzo mocno nagrzać, mm, posmarować bardzo cieniutko olejem, znowu wypalić, żeby ten olej odparował i to właśnie stworzyło taką patynę, która powoduje, że nie przywierają rzeczy do tej patelni teraz, do tego woka. Tu mamy gazówkę, no bo też jest kuchenka zwykła, ale no taki wok nie nadaje się na normalne, takie elektryczne palniki, więc potrzebujemy też kuchenkę gazową do tego. A więc mamy, bardzo duży ten wok jest. W sklepie wydawał się mniejszy, w dużym sklepie wydawał się mniejszy, jak przyniosłem go do domu, to wydaje się, to jest dużo większy. Eee, dobra, możemy zaczynać. W każdym razie, dlaczego używamy tego do tego dania tajskiego, a nie na przykład takiej patelni jak ta, gdzie zrobiliśmy na niej śniadanie pyszne? No bo to jest zwykły teflon, to się nie nagrzeje tak mocno, to nie ma high, high wok, chyba tak to się nazywa jakoś, gdzie tajskie dania właśnie dlatego są takie smaczne, że robi się ich na bardzo wysokiej temperaturze i o, te dania po prostu muszą być zrobione bardzo szybko. Potrzebna jest do tego bardzo wysoka temperatura i nie może się tutaj taki teflon czy aluminium palić, przypalać i oddawać coś bardzo niezdrowego do naszej potrawy. Dobra, myślę, że chyba możemy zaczynać. Tu mamy jeszcze taki jeden bardzo niezdrowy składnik, ale on też jest, no można powiedzieć, nieodzowną, czy jak to powiedzieć, taką częścią kuchni tajskiej. Glutaminian sodu, M S G, jest dodawany przez Tajów do każdej potrawy. Ja myślę, że myśmy tego nigdy w życiu przecież nie używali. W Polsce jest to, no nikt chyba w kuchni tego nie używa. Myśmy też tego nigdy nie używali, Tajowie nas trochę tego nauczyli. Dajemy dosłownie tylko taką malutką szczyptę, dosłownie taką, zobaczycie za chwilę ile tego dam. Dlaczego? Nie wiem w sumie po co, czy to coś da naprawdę, czy to aż tak, czy taka mała szczypta spowoduje to, że wydobędziemy z tego dania jeszcze więcej smaku. Może tak, Tajowie tak twierdzą, Tajowie zawsze tego troszeczkę używają do każdego dania. Może w bardzo malutkich takich śladowych ilościach nie jest to jakieś aż tak bardzo niezdrowe, a może powoduje to, że właśnie te tajskie dania są takie pyszne.
Ale też trzeba pamiętać, że ktoś może być uczulony na to, więc dlatego może się na przykład źle czuć po różnych daniach w Tajlandii.
A. Mhm.
Właśnie dlatego, że oni dodają glutaminian sodu.
No, tu jeszcze mamy takie coś, co w sumie nie jest nic związane z naszym daniem, ale kupiliśmy taki coconut cream powder.
Bo dostaliśmy jeszcze na urodziny przecudowną maszynę do robienia lodów. Nie wiem, czy mogę wam ją pokazać, ale chyba tak, mamy na to czas. Ile mamy czasu filmu? Dobra, chodźcie zobaczyć jeszcze yy, super maszynę.
Dziewięć i pół.
Dobra, tu jest taka maszyna, którą na pewno znacie do robienia ryżu. Tutaj też w Tajlandii jest nie... Po prostu w każdej kuchni ona jest. A tutaj mamy jeszcze taką maszynę, o, przywiezioną prosto z Polski. Pozdrawiamy tutaj Piotrka, Magdę i całą rodzinkę, którzy sprezentowali nam taki prezent urodzinowy. Niesamowita maszyna do robienia przepysznych lodów. Już ją użyliśmy chyba z dwadzieścia razy. Mamy piękne, super lody zrobione i właśnie między innymi po to kupiliśmy ten powder, żeby spróbować zrobić go, zagęścić po prostu trochę mleko takim.
Żeby zrobić lody kokosowe po prostu.
Tak, o, żeby zrobić lody kokosowe, zobaczyć jak z tego wyjdzie, co z tego wyjdzie i dosypiemy to po prostu do mleka i zobaczymy, jak pyszne lody z takim powder.
Do mleka kokosowego.
No, do mleka kokosowego dodamy taki powder kokosowy, zrobimy, zagęścimy to tak troszeczkę. Tutaj w Tajlandii jest taki problem, że nie ma, e, czego nie ma?
Śmietanki trzydziestki szóstki.
Tak, dokładnie. Taki jest właśnie problem.
<laughs> Śmietanek w ogóle nie ma, no. Jest tylko śmietana zwykła.
Ale no, ale lody z tej maszyny wychodzą bardzo dobre, czyli tak jak wy teraz oglądacie to z Polski, w Polsce macie właśnie takie maszyny, tutaj nie ma takiej ninży do robienia lodów, nie widzieliśmy nigdzie, ale w Polsce są, bo właśnie ta została przywieziona z Polski. Możecie sobie taką maszynę kupić, polecam wam, lody wychodzą przepyszne. A jak będziecie mieć jeszcze właśnie śmietankę trzydziestkę szóstkę, to na pewno te lody byłyby jeszcze lepsze, jeszcze bardziej kremowe i po prostu idealne.
Śmietankowe.
Śmietankowe. Dobra, zaczynajmy robić w końcu to danie, bo to danie właśnie to będzie, będziemy robić pięć minut, także to też jest druga sprawa, więc zaraz będzie gotowe i po wszystkim, więc nie ma się co przejmować, że to tyle trwa to całe wprowadzenie, bo, bo tak jak powiedziałem, danie będziemy robić bardzo krótko, bo tajskie dania właśnie charakteryzują się tym, że robi się je bardzo krótko, tylko tajskie dania jeszcze charakteryzują się przede wszystkim tym, że są robione w małych porcjach. Nie gotuje się w Tajlandii dla całej rodziny na raz. Czyli tak jak my tutaj mamy, to co tutaj mamy, to jest co najmniej porcja dla dwóch, a może się okaże, że w ogóle dla trzech osób. W naszym przypadku będzie to, no właśnie, w tym przypadku będzie to dla trzech osób.
Z tymi warzywami to raczej jest dla trzech.
Jest to po prostu karygodne, że ja teraz to wszystko zrobię na raz, bo to może też popsuć właśnie to danie. Jeszcze trochę wody tu jest. Może popsuć to danie i, i przez to będzie gorsze jakościowo, będzie gorzej smakować, będzie się inaczej smażyć, będzie no niestety no nie takie jak powinno być. Nie będzie typowo super tajskie, z tego względu, że będzie tego, tych składników za dużo na jedno smażenie. Tego nie można robić. No nie można robić, no ale my i tak to zrobimy dzisiaj. Z tego względu, że mi się nie chce tego po prostu trzy razy smażyć. Dla mnie, dla Doroty i dla Eli. Więc zrobimy to na jednej patelni, z racji, że ona też jest w sumie taka duża, no to zrobimy to, ale nie wiem jak, co z tego wyjdzie. No na pewno wyjdzie mm, pyszne danie. A więc tak, włączamy naszą kuchenkę, polewamy troszeczkę oleju.
Oleju. Tutaj mamy kokosowy olej. Muszę tylko go troszeczkę rozprowadzić po tym moim woku, żeby, żeby nie był suchy, żeby mi kurczak się tutaj do tego nie przykleił. Dobra, mniej więcej chociaż po tej części tylko będę smażył. Podgrzewamy teraz ten olej, to się bardzo szybko teraz grzeje na ogniu. Ta patelnia już się dymi, czyli już możemy wrzucać kurczaka. To ma właśnie do siebie ten wok, że to się tak strasznie szybko nagrzewa, że tak jak widzicie, parę sekund i już jest mega gorące. Teraz bardzo ważny moment. Kładziemy kurczaka i go nie ruszamy. Położyłem go trochę krzywo, nie na środku w oleju, tylko tak trochę na ściance, ale już go nie mogę ruszyć z tego względu, że białko musi się ściąć, bo jak się nie zetnie, a my będziemy go ruszać, to po prostu będzie się przyklejał do tego woka i będzie problem. A my musimy poczekać, aż to białko się zetnie i kurczak sam odejdzie od patelni. No dymi się, dlatego właśnie Tajowie mają dwie kuchnie. Jedną zwykłą, normalną, a drugą na dworze, bo jak gotowane są właśnie tajskie dania, to one strasznie yy, dymią. Dobra, teraz dajemy troszkę tego M S G i możemy zacząć mieszać kurczaka. Dlatego właśnie Tajowie używają kuchni, bardzo popularne są kuchnie na dworze, bo jak się coś tak mocno dymi, zaraz dodam jeszcze chili, czosnek, to po prostu będzie yy, zadyma w domu.
Już jest.
Już jest, no właśnie, dobra, teraz dajemy trochę tej pasty. Ja myślę, że tyle będzie ok. Pięknie się to już kurczak prawie zrobił, prawie jest gotowy. Nic się nie przykleiło do woka, no tam minimalnie, ale bo go trochę źle położyłem. Kurczak już jest prawie gotowy. Teraz dajemy już te wszystkie warzywa naraz, ja daję. Powinno być trochę w innej kolejności, ale ja daję już to wszystko od razu. No i zobaczcie, ile tego dania jest. Ja myślę, że tu jest ze cztery porcje co najmniej.
No, papryki trochę zaraz się zmniejszą.
I to jest ogromny błąd, co tutaj akurat jest zrobione, ale no niestety, tak musi po prostu to zostać, bo no bo tak zrobiliśmy, no. Czyli czekamy, niech się to trochę przysmaży, ale bardzo krótko. Te warzywa muszą być chrupiące, nie mogą być, nie, no takie nie mogą być zdechłe, tylko muszą być
Al dente.
Pięknie zrobione. Pięknie wszystko się już właśnie poodklejało. Odchodziło to, co ewentualnie się przykleiło. I teraz ważna rzecz jeszcze na koniec. O, już zaczyna troszeczkę chili dusić. To przyprawianie sosem sojowym zostawiamy na koniec. To, to nie sojowym, tylko rybnym, z tego względu, żeby on się nie zredukował, żeby nie wyparował podczas smażenia i żeby było po prostu troszeczkę sosiku. I do tego po prostu dodamy jeszcze trochę wody, żeby było trochę sosu. Tak sobie myślę, z racji, że tej porcji jest naprawdę bardzo dużo, to dodam jeszcze troszeczkę tej pasty.
Nie.
Troszeczkę tak, bo porcja jest po prostu ogromna. O! Porcja jest o, ogromna, więc trochę tej pasty naprawdę nie zaszkodzi. A ta pasta nie jest jakaś ostra. Um, nie jest ostra, ona jest bardziej nawet słodka chyba niż ostra. A taka jest, ani nie jest, no taka jest w sam raz. <laughs> Jest w sam raz. Danie jest już prawie że gotowe. Piękne kolory, kolorowe. Wygląda przecudownie. Świeżutkie, pachnące. Wok spisuje się idealnie. Patyna już się nie dymi.
Już się nie dymi.
Patyna powoduje, że nic nam się totalnie nie przykleja. Mamy bardzo wysoką temperaturę. No niestety trochę za dużo składników, no ale okej. Dobra, zostało tylko przyprawić trochę tym sosem rybnym zamiast soli. Dobra. Myślę, że będzie ok. I teraz dosłownie jeszcze minuta i całe danie będzie gotowe. Piękne, kolorowe, smaczne i zdrowe.
A woda?
A woda? I możemy... A tak. Ale to dosłownie. Dobra, to i tak nawet chyba za dużo. Jakoś tam aż tak bardzo ten sos nie jest potrzebny. Więc teraz jeszcze minuta i będzie gotowe. Czyli bardzo, bardzo szybko. Mamy przygotowane składniki, to całe danie robi się w pięć minut. Zaglądam, czy mam gaz, bo było bardzo mało gazu już. I tak widzę, że coś mi tutaj słabnie, kończy się.
Kończy się.
A tutaj nie może być mały gaz, no ale z racji, że to danie jest już praktycznie gotowe, to już nic nie będę kombinował. Idealne. Mm. Przepyszne. Naprawdę.
Okej. Wyłączam to, bo jest idealne. Nie chcę tego przeciągnąć, więc tak wygląda sosik z chili, z tej pasty chili, z sosu rybnego i trochę tej wody. Także teraz tylko ryż i, i tyle. I jedno z naprawdę bardzo pysznych dań zrobione w pięć minut, tak jak widzieliście. To tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, zostawić łapkę w górę pod komentarzem, żeby miło skomentować. Mm, nic nie pomyliłem?
Łapkę w górę pod komentarzem.
Aha, sorry. Łapkę w górę pod tym filmem, skomentować. I do zobaczenia w kolejnych vlogach. Na razie pozdrawiam, cześć. <laughs>